Gdynia, nowoczesne młode miasto portowe oraz z pozoru chaotycznie porozrzucane małe i większe miejscowości w krajobrazie Szwajcarii Kaszubskiej stanowią tło produkcji filmowo-baśniowej pod tytułem Saga o Gdyni. Pomysłodawcą, reżyserem i producentem projektu jest Maciej Nawrocki.
Chcę zrobić to mojemu miastu, Gdyni. Stworzyć kolorową, bardzo intrygującą baśń, która miałaby korzenie właśnie w kulturze oksyskiej, która spotyka się z ludami skandynawskimi, które zaczęły tutaj się osiedlać przez dwa wieki.
Pierwsze ujęcia filmowe ruszą niebawem. Patronat medialny nad projektem objęła m.in. Telewizja Kaszuby, zaś swoje wsparcie nad nową produkcją filmową wyraziło także Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie.
Pan Maciej postawił przed nami bardzo wysoko poprzeczkę, bardzo ciekawe, interesujące zadanie. Kazał nam wyobrazić sobie, stworzyć właściwie prajęzyk kaszubski. Język, którego nie znamy z zapisów literatury. Zaprosiliśmy na to pierwsze spotkanie pana profesora Jerzego Tredera, wejherowianina, wybitnego językoznawcę. Pan profesor stwierdził, że chętnie podejmie się konsultacji, ale do stworzenia trzeba poety. Tak się składa, że w muzeum pracuje pan Roman Drzeżdżon, poeta, jak wiadomo. Pan Roman podjął się próby.
O dalszych poczynaniach nad przygotowaniem filmu będziemy Państwa informować na bieżąco. Efekty będziemy mogli podziwiać prawdopodobnie jeszcze w tym roku.